Zbuduj sam dom i HAHARBUD prezentuje jeden z najlepiej sprzedających się projektów w dwa tysiące dwudziestym roku, jeżeli chodzi o małe domki trzydzieści pięć metrów kwadratowych. Domek z antresolą. W tej serii zobaczycie pełną budowę od fundamentu aż po dach. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję kanału. Zapraszamy na film.
Siemaneczko! Witamy! I za szczyty się zabieramy. Także murujemy pierwszą warstwę. Oczywiście na zaprawie cementowej. Rach, ciach, pach. Tak, ładnie, ciach, tu. Mm. Jeszcze ciutkę damy. O, o, o. Dobra. Teraz bierzemy bloczka. Dajemy go tutaj. Hopsasa. Teraz młotka. Tarararara. I ustawiamy pionik. Dobra. Już chyba trzeba, trzeba się chyba pożegnać z tą poziomicą. Kurde. Tyle lat ją mam, ale to oczko już jest tak zadrapane, że nie idzie bardzo wyczyścić. Hmm, tej strony to nie widzę. Dobra. Człowiek się tak przyzwyczaja do narzędzi. Dobra, tu jest pion. Tu jest poziom prawie, że. O. Dobra. Wysokość by się zgadzała. Także tu jest zlicowane. E, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Tarara. Pierwsza warstwa jest, tak jak zawsze mówię, najważniejsza. Jak lecicie na zaprawach cienkowarstwowych. Dobra, teraz sznureczek. Pewnie jest u mnie. O, jest. Chodź tutaj, dziadygo.
A jeżeli szukacie większych projektów, zapraszamy na naszą stronę w w w kropka budowa kropka edu kropka p l, gdzie znajdziecie tam nasz topowy projekt, czyli dom na start bez kredytu sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe oraz dom sto szesnaście metrów kwadratowych i dom stodoła dziewięćdziesiąt trzy metry kwadratowe. Jeżeli szukacie dużych domów, to jest idealne miejsce dla Was. w w w kropka budowa kropka edu kropka p l.
Hmm. Masz? Ja troszkę muszę go... O! O! No i dobra. I następny. Dawaj go na górę. I następny. Na razie murujemy całość. Okien na razie nie będzie. Przemek powiedział, że jeszcze się nie zdecydował, jakie okna tu wstawi. Także zamurowywujemy, później będzie sobie kombinował. Wytnie nad proże, wstawi i tyle, nie? Także dobra, lecimy tą warstwę. Domurujemy dwa szczyty i wracamy. Może później jeszcze pokażę, jakie zęby tu robimy. Tu tego wysuwamy tutaj specjalnie, żeby beton nam później nie uciekł, ale to pokażemy. I teraz tak, mamy wymurowane już pierwsze warstwy, prawda? I tutaj robimy sobie ząbki. Także znaczymy sobie dwadzieścia cztery, tak żeby te sześć centymetrów tu chociaż tego betoniku zalać, prawda? To bierzemy trzydzieści i znaczymy sobie. O, i odtąd lecimy, nie? Tutaj i tak samo robimy tutaj. I ciach, ciach, ciach. Chodzi o to, żeby jeszcze wrzucić, prawda, tego betonu, żeby nie było same te schodki zalane, tylko po całości. No. No i tak, teraz odkręcimy sobie tą krokiewkę. Mamy odkręcone. Tak, żeby ona nam tutaj się ruszała. Mamy tak, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Także tą damy tutaj. Odkręcam, odkręciłem ją z tego powodu, że to mamy ostatnią stężoną, pion mamy, tak, zrobiony. Teraz równo na metr pocięliśmy sobie te kantówki i one nam już zdystansują tą w odpowiednim miejscu.
Mm. Chodź tu do mnie. Poczuj się swobodnie. Opa. Oczywiście zaimpregnowane. Dobra, tutaj damy jeszcze do góry. Tam się później stuknie, puknie, ustawi. Chodzi o to, że jak damy tutaj kątownik, może trochę jeszcze do dołu. O. Dobra, to przykręcę. Tu pójdzie kątownik. Chodzi o to, żeby śruba weszła tu, gdzie będzie najwięcej betonu, prawda? O. No i dobra. Teraz bierzemy wkręcika. Niestety nie udało nam się zdobyć takich na Torxa. I walimy. I z drugiej strony druga taka śrubka. I tak robimy trzy sztuki na stronę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dopiero zaszalujemy i zalejemy to ze śrubami, nie? Ale to też pokażemy. Przemo impregnuje. <laughs> Żeby robale mu nie właziły. Żeby nie słyszał później <laughs> jak chrupią. <laughs> No, to słychać jak nie wiem co. Już nie pamiętam, kogo to było. Normalnie siedziało się wieczorem i było słychać jak futrynę, bo drewniane futryny były. No i teraz takie płytki sobie, płytki, kątowniki tutaj montujemy. Zamontujemy te kątowniki i tutaj pójdą śruby. Dobra, nabijemy i wracamy. No i tak, mamy śruby powkładane, tu pozaginane. Także takie dodatkowe zrobiliśmy wzmocnienie, co by to się trzymało. Wszystko fest, nie? Dobra, daj do Stasiu płytę, zobaczymy, czy to będzie, bo, ja, bo to było chyba wycinane pod inny kąt dachu, ale zaraz obczaimy. Tu sobie narysowałem pionik, ale ta blacha odbija. Daj do mnie. Nie, kicha.
Będzie dziura. Wiesz co? Daj może, daj płytę, ja narysuję.
Jak
No i zerżniemy, nie? Trochę.
z góry?
No, tylko, ale to przyłóż, to ja zaznaczę. Tu mam, tu sobie zaznaczyłem środek. Także. Mm. W końcu zrobiliśmy takie łokieneczko, żeby nie było ciemno. Tu będzie wszystko zalane. Przemek chce w późniejszym czasie tutaj takie okno wstawić fikuśne, trójkątne, ale na razie zostaje tak, bo dokładnie nie wie tak naprawdę co chce, <laughs> że tak powiem. No. Ale tu będzie wszystko zabetonowane, także nie będzie problemu, żeby sobie coś tu później wykombinował, nie? Dobra, naszykujemy sobie te i wracamy. Jeszcze pręta dwunastkę tutaj wrzuciliśmy, tu zagięliśmy, także będzie, będzie elegancko. Do mnie, do mnie, no, o, na dół, na dół trochę, na dół, do kreseczki, o, dobra. Tam nie pójdzie do góry, pójdzie, bo coś mi tu nie pasuje, o, o, teraz jest git. I teraz tak, tu gdzie mamy schodek, walimy jak najwyżej takiego kręciora. Będzie trzymał. Gdzie to będzie takie? Tu. Tu. I już wystarczy, żadnych szpilek nie będziemy robić. Tutaj nie będziemy wibratorem wibrować. I bajeczka. No i tak z dwóch stron, nie? I lejemy beton. Dawaj. Opa. Od góry do dołu. Ciach. Ciach. Trzymaj. Najpierw sobie narzucimy. Opa. Opa. Tarararara.
Jeszcze wrzucimy, dopiero zawibrujemy. No. Ta, ta, ta. Przemo po cement poleciał. Pojechał, bo braknęło nam. Tak wibrujemy. Wszędzie, żeby weszło. Już tutaj z wibratorem nie latamy. Daj no tą packę. Bo jakbyście wibrator tu włożyli, to wszystko będziecie zbierać stamtąd. <laughs> Czekaj, masz jeszcze wiaderko? Dobra, tu i tak zostawię to. Nie będę rzucał na ten środek. Albo rzucę. A ja już tam rzucę. No. Hop. Hop. <laughs> Bywa i tak. Bywa i tak. Tarara. <laughs> Ty, tamtego zalaliśmy całego, kamyk nie spadł. To już tak jak kiedyś ktoś pisał, to jest ten. Yy, no. Jak to się mówi? Nie fatum, tylko wiecie, o co mi chodzi. Kamerę włączam i od razu nie idzie coś. Coś spada, się urywa. Wiertło się łamie. <laughs> Nie?
Po palcu od razu.
Od razu po palcu. Czekaj. No. Daj mnie to to. Ty, no słowo mi uciekło. Mam na końcu języka i...
Dobra. I tak lecimy do samego dołu. Tutaj oczywiście jeszcze dorzucimy, podpychamy. O to chodzi, żeby pod belką był beton i będzie git, nie? Jeszcze jedną może takie, może taka rada. Nie róbcie szczytów sobie na równo z tym. Chodzi o to, żeby jeszcze tutaj tym ociepleniem, prawda, wejść na tego szczyta. Tutaj to wszystko będzie dotąd ocieplone, prawda, do tej wysokości. <clears throat> Także, także tak, nie? E, tak jak e, nie jest poddasze nieużytkowe, nikt tego nie użytkuje, jest strych, no to tak naprawdę to nie ma większego znaczenia, bo i tak się robi ocieplenie w stropie. Na górze jest e, temperatura praktycznie taka jak na dworku. No ale jeżeli ktoś ma poddasze użytkowe, no to warto o tym pamiętać, żeby to docieplenie zrobić, tak? Zrobić tak, jak ma być. Weźcie mi powiedzcie, co to jest. <laughs> Jakie ma czoła. Ty, obraził się na nas.
Ale obraził się, zobacz.
Łazi za nami pół dnia.
Obrażony.
Wyganiamy go, on przyłazi.
Już się obraził, zobacz.
No. Ty, ale udaje, że nie żyje.
No.
Zaraz jak skoczy na mnie, to fruwa, nie? <laughs> I tak, szczyty wymurowane, wieńce pozalewane. Także zostawiamy to do jutra. Mamy jeszcze młodą godzinę, ale nie będziemy zaczynać łacić, bo jak zaczniemy walić, no wbijać gwoździe po prostu w łaty, to tam nam ten beton pozjeżdża, nie? Także zostawiamy to do jutra. Jutro rozszalujemy i bierzemy się za dach. Także trzymajcie się, do następnego.
dziesięć tysięcy łapek pod filmem i puszczamy kolejny odcinek, a mamy już kilka na kanale zgromadzonych. Jeżeli szukacie większych domów niż trzydzieści pięć metrów kwadratowych, zapraszamy na naszą stronę budowa kropka edu kropka p l. Tam znajdziecie nasze topowe projekty, które mają olbrzymie zainteresowanie, tak jak dom na start bez kredytu sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe, sto szesnaście metrów kwadratowych z poddaszem oraz dom stodoła. Zapraszamy także na nasze fanpage, fanpage na Facebooku Zbuduj Sam Dom oraz fanpage HAHARBUD oraz Instagramy Zbuduj Sam Dom oraz Instagram Budowa Samemu. A w dzisiejszym odcinku do wygrania projekt właśnie tego domu trzydzieści pięć metrów kwadratowych z antresolą. Jeżeli chcecie zgarnąć ten projekt, w opisie filmu znajdziecie szczegóły. Pozdrawiam serdecznie, Wojtek ze Zbuduj Sam Dom oraz zapraszam na kanał Przemka Budowa Domu Systemem Gospodarczym. Za chwilę wyświetli się kółeczko i zasubskrybujcie kanał Przemka.